Cześć, z tej strony Manttti, a przed wami beta Battlefielda 1 i jestem po 10-15 minutach gry i naprawdę wygląda to świetnie. Bardzo dobrze się gra. Tutaj wam pokażę, na jakich ustawieniach mniej więcej gram. Coś takiego. Jeżeli chodzi o ustawienia graficzne, no to gra mi automatycznie ustawiła tutaj na średnie, widzę. Średnie, HBA, skalowanie, tak. Okej, wydaje mi się, że mogę je trochę podciągnąć na wysokie, ale to sobie zostawię na następny raz. I bez przeciągania dajemy sobie quick match. I naprawdę interfejs bardzo, bardzo fajny. Bardzo płynnie to chodzi. Na plus naprawdę. Bardzo fajna jest opcja tutaj z listą znajomych z boku. Tutaj możemy sobie skład już swój stworzyć. Wejdziemy do gry i od razu mamy swoją czwórkę znajomych w naszej drużynie. Naprawdę fajna opcja też. Bardzo, bardzo fajna. No i pojawia się nam nasz skład. Jestem tutaj na pierwszym planie i tutaj jest reszta drużyny. I tutaj właśnie mamy poszczególne drużyny. A nie, to inaczej. To jestem ja. I ja jestem teraz w drużynie Charlie, Freddy, George. Której? W tej. No i tak to wygląda. Włącza się nam, mamy widok z góry pola bitwy. Mamy odrodzenie na punktach. Tutaj nie mam dostępnych niestety pojazdów, więc nie mogę wybrać. No i mamy tutaj Assaulta. Może inaczej. Bo tutaj M18, M19 i tu było Customize. I dokładnie. Coś takiego. Przy karabinie, przy pistolecie zmienia nam pozycję. Tu mamy gadżety, granaty, broń ręczna, wiadomo. No i tak samo jest z medykiem. Tak samo jest tutaj ze wsparciem. No i mamy zwiadowcę oczywiście. Też tutaj. O, elegancko. Dobra. Zagramy sobie asaltem, żeby tutaj nie wprowadzać niczego takiego zbyt skomplikowanego. Już mam pierwszy kill, elegancko.
We are losing objective Duff.
Shit. Okej, elegancko.
Idziemy na górę. Okej. No niestety nie udało się, ale tu już kogoś zabiliśmy. Tak jak mówię, no nie grałem zbyt <laughs> długo, 10-15 minut, więc to jeszcze się trzeba przyzwyczaić trochę do tych broni. Ale brzmią bardzo fajnie i no przyjemnie się nim strzela, no po prostu. Co tu dużo mówić, prawda?
Taken objective apples.
Mhm. Tu mamy czołg. Coś tutaj uszkodziłem go. To był nasz niestety, sorry. Okej, tutaj mamy właśnie dynamit. Możemy zaprezentować destrukcję. Wygląda bardzo dobrze. Okej. Idziemy tam.
We have lost objective apples.
Okej. Dobra. Tam chyba jakiś snajper jest.
We have lost objective butter.
Ale to tutaj spróbujemy jakoś przejść bokiem po budynkach. Wow. No nieźle, nieźle. Ta giera wygląda naprawdę, bardzo mi się podoba. To jak widać cały budynek można zrównać z ziemią, nie ma najmniejszego problemu.
Halfway there, we have the upper hand.
Mhm. Okej. Jest przeciwnik.
Aj. Ale jednego zabiłem, więc nie jest źle. Tutaj spacją możemy oczywiście przyspieszyć sobie odrodzenie, przytrzymując. Czy mamy jakiś pojazd do wyboru? No niestety, więc nie mogę nic tutaj zrobić. O, tutaj mamy pojazd, możemy się przejechać.
We have taken objective Charlie.
Okay. Możemy zmienić kamerę na trzecioosobową. No jest to taki standard, jeżeli chodzi o Battlefielda tutaj. O sterowanie, jeżeli chodzi, to nie jest nie za dużo nowości. Okej, fajnie się udało. Fajnie się udało.
It's grenades for them!
Zobaczymy.
Land creeper, one of them!
O shit.
Grenade going out!
Dobra, spróbujemy to przejąć. Czym co z to wyjdzie.
Watch it! Enemy medic sighted!
Aj, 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 walą strasznie. No niestety. <laughs> No niestety, ale... No świetna gra, no po prostu, no co mogę więcej powiedzieć. To będzie takie krótsze, bo chcę to na szybko wrzucić, obrobić i wrzucić, ale no <laughs> giera cudowna, po prostu będzie grane. Będzie grane na jesień, na zimę.
Taken objective Apples.
Super. A mapka pustynia Synajska też świetny pomysł. No cudo. Po prostu świetnie się gra w tą grę. Tego właśnie oczekiwałem. Okej. Jest nasz. Dobra. A, kurde, tam leży jakiś snajper. No nic. Kończy się mecz? Nie, nie kończy się. Czemu taka muzyka?
Dobra, jednak się kończył, sorry, nie wiedziałem. Tak więc co, no to by było na tyle. Tutaj mamy fajnie pokazane, kto miał najwięcej punktów, najwięcej killi, największe KD ratio. Tutaj mamy z naszej drużyny personal i tablica wyników oczywiście, standardowa. No tutaj miałem 7-4, nie najgorzej, 2,5 tysiąca punktów. Także dzięki za obejrzenie materiału, jeżeli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrybujcie po więcej. No i do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się, cześć!
Sing me sleep now. Sing me sleep. And just sing me sleep.